Hej, halo, cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Robloxa, moi kochani, Blob Simulator 2, czyli druga część symulatora, który był kiedyś bardzo popularny i ten też się staje. No i standardowo, słuchajcie, przejdziemy go w jakieś 15 minut dla was, wydamy mnóstwo Robuxów, więc zostaw tą łapkę w górę, będzie mi bardzo, bardzo miło. W każdym razie, zacznijmy może od kupienia takich podstawowych rzeczy. Czyli tak, VIPa, kupmy sobie VIPa, VIP może być całkiem fajny. Tu mamy jakiś teleport, też sobie kupmy oczywiście, tak jak znacie zasady, jakiś damage razy 2 też, nie będzie to najgorszą rzeczą. Szczęście, tam gwiazdeczki też razy 2 chętnie sobie weźmiemy, coinsy razy 2 też, bardzo dobra opcja, więc weźmy. Co my tutaj mamy jeszcze? Infinite Click, nie, to zbytnio nas nie interesuje. Trzy jajka w cenie jakby jednego jak najbardziej bierzemy. No i plus 6 blobsów do ekwipunku też weźmy. Więc troszkę wydaliśmy robuxów, a ja sobie tylko zrestartuję grę. No więc słuchajcie, my już tutaj jesteśmy i faktycznie widzę, że działa, to wszystkie rzeczy nam tutaj działają, nasz blob bije tutaj no razy dwa, ale wiecie, co my zrobimy? My się nie będziemy zatrzymywali na czymś takim. Kupmy sobie random shiny bloba i powinniśmy dostać je 3 czy nie? Czy tu nie, tutaj niestety się nie zbuguje. Mamy shiny big unicorn blob. Zaekwipujmy go od razu. On ma 450 czegoś, nie? No spoko. Więc make radioactive. Wow, potrzebujemy mieć... Sporo ich potrzebujemy mieć tych... Okej? Czy to... Ile on zbiera hajsu? O co chodzi? A ile będziesz zbierał tych? Ile tych gwiazdeczek zebrałeś? Wow! Wow, upgrade'ujemy tej! Od razu upgrade'ujemy, nie ma co się zastanawiać. Idźmy dalej, skoro możemy, ej, to wiecie co? No, sorry, ale... O nie, go nie można ten, ale dobra, to weźmy go od sobie, parujmy go. Ale patrzcie, ten już za to no tutaj wolniej zbiera, okej. Ciekawe, jak to będzie z... Jak to się nazywa? Jak to będzie z tymi oto rzeczami? Okej, bardzo, bardzo dużo gwiazdek nam ty dajesz, nie? Więc super, weź tu sobie ananaska jakiegoś zbierz jak najbardziej. Dobra, teraz tak, wróćmy.
The Farm. Mamy 140 tysięcy. Możemy sobie kupić na przykład... No ten za 250 byłby dobry. Dobra, to kupmy sobie jednego pecika, a dostaniemy i tak 3. A nie, a bo mogę, że... A dobra, ja myślałem, że będę mógł tak oszukać troszeczkę. A tu nie, Dino Blob. W ogóle zobaczmy, jak bardzo różnią się. Jakiego ja tu dostałem w ogóle? Ja dostałem, no, dostałem tego, spoko. Ej, no w sumie to te bloby to aż tak bardzo... No patrzcie, aż takiej różnicy nie ma między tym shiny, co kupiłem, a między tym. Czy jeżeli przytrzymam... Czy jeżeli przytrzymam sobie... To okej, jeśli przytrzymam, to idą wszystkie. Okej, to chciałem sprawdzić. Ale co w sumie, słuchajcie, bez zbytniego jakby zatrzymywania się, lecimy na Grassland, zobaczmy, co na naszym Grasslandzie nas czeka. Te już do mnie wróciły, 240 tysięcy, to raczej powinienem dosyć szybko to zdobyć, nie? Jestem ciekaw, ile dostanę z tej monety, zobaczmy. Zobaczmy, zobaczmy, no w sumie nie widzę zbytnio, ile jej zabieram, ale 73 tysiące? Okej. Oj, koleś ma o wiele lepsze pety ode mnie. No, idźmy sobie kupić dodatkowe dwa jajka, bo tak, ej, to ja widzę, że ten upgrade to w ogóle totalnie mi się nie opłacał, w sensie na te trzy jajka. Ej, w ogóle epickie mi wypadają te bloby cały czas, ciekawe. No dobra, teraz chyba nie wypadło mi nic dobrego, czy mogę się mylić? Czy to wypadł mi legendarny, czy nie? Chyba nie, chociaż być może tak, być może jest to legendarny, no kto wie. W każdym razie mam ich 4 teraz, więc teleportujmy się na Candyland. Candyland i idźcie tutaj wszystkie, okej, czyli tego się nie opłaca za bardzo. Różowych się, pewnie się różowe opłaca, tak, różowe mają najwięcej, więc my sobie pozbieramy pieniądze i zaraz pójdziemy na The Beach. Ej, tak sobie pomyślałem, że kupmy sobie jedno jajko za 1 400 000. Jeszcze nie mamy, co prawda, kolejnego świata, ale sobie kupmy. Angel Blob, okej, i pan Angel Blob jest po prostu rare. Okej, ale patrzcie, jaki to ma przeskok. Czy wy to widzicie? To ma 1000... Wow, to jest spore. To jest naprawdę sporawy przeskok. Naprawdę, zobaczmy, ile z tego hajsu będzie, ale no tej... Między tymi małymi, tymi kubkami, nie, że tak powiem, między tymi a tym jednym, no to jest masakryczny przeskok, naprawdę. Wow, i ile dostaniemy hajsu? Z pół miliona teraz? To byłoby fajne, całkiem fajne. Bym się nie obraził, naprawdę.
No powiem wam tak, że jestem zachwycony z naszego nowego kompana. No te, jak my zaraz 800 tysięcy wbijamy i lecimy na plażę. Idziemy na plażę, na plażę, tak jest. Dobra, tutaj oczywiście, no widzę, że tutaj tak czy siak będę tyle samo dostawał tych, będę tyle samo dostawał owoc zawsze. Przepraszam, ja bym chciał, żeby zbierał to ten, co najwięcej zbiera. Tak. Tak, bo one tu zbierają po mało, a niektóre zbierają po dużo i ja bym chciał, żeby te po dużo zbierały te gwiazdki. Chociaż te gwiazdki to ogólnie do upgrade'ów one są potrzebne, ale nic poza tym. O, ten duży koń, chcę, chcę. Albo w sumie tamtego nie chcę, chcę lecieć już tutaj na kolejną krainę. No i wita nas skrzyneczka, która troszeczkę ma w sobie. No nie powiem, lawa, ale patrz, to już 2,8 miliona chcą, nie? To już prawie 3 miliony chcą. Nie mam jeszcze pieniążków, ale no jak będzie tylko ku temu okazja, to jak najbardziej chcemy się tam dostać, kurczę bele. Dobra, to możemy go sobie ulepszać, nie? No skoro ten... No słuchajcie, już tu skrzynka w końcu nam się otwiera, no zajęło jej to troszeczkę. Ale zobaczymy, ile pieniądzów z tego będziemy mieli. No jestem naprawdę ciekawy, czy taki ten milionik może wskoczy? Chociaż to chyba za dużo wymagam. Chociaż kto wie, kto wie. A. Okej. Sponio. Okej. To mógłbym pozbierać na to sobie, ale wiecie co? Nie. Kupimy sobie dwa jajka, te, no bez kitu, kupiłem bezsensownie tamte na 3 jajka. Devil Blob, okej, mamy... No to nie jest dalej ten, co ja bym oczekiwał. No ja bym chciał troszkę lepszego. Troszkę lepszego. No nie, to tak... No tak, coś, błąd w komunikacji, nie? No trudno. O, możemy mieć 6. Przepraszam, ale chwila, co? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie mogę mieć kolejnego, naprawdę? W sensie... Bo to tak brzmi, jakby... Jak to się nazywa? To tak totalnie brzmi, jakby można było mieć tylko jednego bloba, tak? Nie można mieć ich więcej, jeżeli się nie ma wykupionej tej rzeczy. Ciekawi mnie to bardzo. Dajcie znać w komentarzach, bo pewnie dużo osób z was tego nie kupi sobie tej opcji, a ja chętnie się dowiem właśnie, jak to właśnie z tym wygląda, bo aż jestem w szoku. Ja myślałem, że tak do tych trzech będzie można mieć ich, nie? A tutaj nie. Tutaj Ale to jest plus 6, czyli powinienem móc mieć więcej ich, no. No i mamy te 4 miliony, lecimy do lawa tego, do lawowej krainy, lawnej krainy, czy jakkolwiek. Strasznie dużo tu jest owocków, które blokują resp pieniędzy prawdopodobnie. Tam widzę już skrzyneczkę, co mnie bardzo cieszy, bo skrzyneczki są fajne. Tak, tu strasznie dużo owocków się zrespiło. I jest to problematyczne, ponieważ nie respią się monetki, w sensie takie lepsze monetki. No dobra, ile tutaj te monety mają w ogóle? Bo może powinniśmy to sprawdzić, to chyba najważniejsze. Taka średniej jakości 70 tysięcy ma. No okej, to nie powiem, żeby to był jakiś fascynujący wynik. Mając 4,5 miliona, myślę, możemy kupić sobie, znaczy 7 milionów, możemy sobie kupić youtuberskie jajko. I zobaczymy, co z niego wypadnie. Jakiś komputerek. I to chyba jest, no on jest rare po prostu, ale on jest co? On ma naprawdę takie staty i jeszcze możemy mu je w ogóle podbić tymi gwiazdkami, które mamy, żeby były jeszcze lepsze. O co chodzi? Jakby ja nie sądziłem, że to aż tyle... Że aż tyle ten blob da ten. Put back, equip. Okej, i weź tu też wejdź. Wow. Ej, on naprawdę jakby z jajka na jajko te pety są coraz bardziej przesadzone, powiem wam. Jeszcze sobie możemy tu zupgrade'ować oczywiście, ale no. No nieźle, nieźle. A ja mam jeszcze tu jakieś pierdki za 400, nie? Kurde, to nie wiem, czy przed pójściem do kolejnej krainy tutaj sobie nie wymienić całego setupu zwierząt. Tak się zastanawiam, znaczy glutów tych, no. No jakby to jest bardzo zastanawiające. Słuchajcie, otworzyłem skrzynkę i zebrałem 46 milionów. 46 milionów zebrałem. Aż kupię sobie jedno to jajko, bo jestem ciekaw, co tu jest. Jaki tu będzie Baby Purple Dragon. I to jest, no, najgorszy. Okej, kupmy sobie jeszcze jednego, bo możemy, bo stać nas na to. O co chodzi? Ja jestem pod wrażeniem. Naprawdę, jestem pod ciężkim szoku. Czyli co, teraz... O, ciebie już możemy wywalić, no sorki. I ciebie też wywalmy. I zakwipujmy ciebie i ciebie. I możemy dać ci level wyżej, ale...
Wow! O co chodzi? Ja nie sądziłem, że aż tyle jestem w stanie wyciągnąć z tej jednej skrzynki. To było 46 milionów. Okej, w sumie jestem prawie na kolejnej krainie dzięki temu. Patrzcie, pyk i pyk, zbierzcie to, to chyba już nam, no to tak, to nam wystarczyło. Jesteśmy spłukani, co prawda, ale nie ma co się martwić. To naprawdę, jeżeli będziemy mieli skrzynki i wszystko, nie, to nie ma co się martwić i tylko trzeba wyfarmić tutaj skrzynkę jakąś. I wtedy jesteśmy ustawieni do końca gry, powiem wam szczerze. No. Ej, na dobrą sprawę potrzebujemy 21 milionów, żeby pójść na bagna, a mam te 21 milionów. To czemu by tego nie kupić? Tylko że zacząłem tu otwierać tam monetkę, więc wolałbym ją skończyć, ale tutaj czeka na mnie duża monetka. Wow, ej, fajne wymyślne te mapy są. No i wulkano, ostatnia kraina tutaj, no 73 miliony to dużo. Niestety tylu jeszcze nie mam. Kończę otwierać monetę za 10 chyba ona milionów miała tej wytrzymałości swojej. Tam jeszcze skrzynka na mnie czeka. Ale to będzie kombo totalne, nie? To ta skrzynka musi mieć chyba milion milionów miliardów tych. Hello! Ile ta skrzynka ma? 41 milionów. Czy ja ją chcę otwierać? Ile to ma? To ma 9. Czy ja chcę otwierać tą... Ja nie wiem, czy ja chcę tą otwierać. Ona ma bardzo dużo w sobie. Szczerze mówiąc. Idźmy na farmę. 125 milionów, no brakuje, no. Ale zawsze mogę wymienić, nie? Tak, słuchajcie, robimy tak, kupujemy 3. I sobie możemy wymienić te jajka. Okej, nice'u. Bo możemy sobie teraz wymienić za to nasze te gluty. Oczywiście zacznijmy od najsłabszych trzech. I dajmy najlepsze trzy nowe, w sensie trzy nowe te dobre. I chciałbym... Gdzie jest moja reszta tych? Ej, halo? O, dobra, pojawiły się. No i chyba teraz będzie można to zbierać. Lepiej będzie można to zbierać. No, jest o wiele, wiele szybciej. No i dobra, słuchajcie, skrzynka nam pęka i pękła, dając nam, no, całkiem niezłe fundusze. A ile ta skrzynka ma? 100, co? 123 miliony, ale mamy tyle tych skrzynek, w sensie no, monet, że możemy sobie otworzyć te najlepsze jajka w ogóle. Okej, niebieski i czerwony. Czy legenda mi wypadła? Czy też nie? Chwila, chwila, chwila. Tutaj trzeba sprawdzić to takim oczkiem, słuchajcie. Na pewno tak. Put back, put back, put back i put back. Okej, mamy tu czerwony, czerwony. Okej, czyli nie, czyli... Nie, tak, wypadł mi legendarny. To jest legendarny. Ale to trochę i tak nie zmienia faktu, że mimo że on jest legendarny, to on jest taki sam jak Rare. W sensie prawie one się nie różnią wieloma cechami. No tak słabo bym powiedział, no tak dosyć mech, no. Widzę, że tu coinsy są parzące, które mają po 8 milionów. Okej, no i kolejnej krainy nie ma, tylko że patrzcie, mnie to interesuje to drzewo, ono jest niby lawowe, ale jest takie różowe. No jakbym otworzył tą skrzynkę, to byłbym ustawiony na pewno do końca życia, no nie? Ale na tym nam nie zależy, moi kochani. Dotarliśmy do ostatniej krainy. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Ja wam dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do kolejnych. Cześć!